Widzisz go w swoim dowodzie osobistym, prawie każdym dokumencie urzędowym i przy załatwianiu spraw w banku czy urzędzie. Długi, 11-cyfrowy ciąg. To numer PESEL. Nie jest to losowy zbiór cyfr, to precyzyjny klucz informacyjny o tobie. Rozłóżmy go na części. Pierwsze 6 cyfr to twoja data urodzenia w formacie RRMMDD. Ale tu kryje się pierwszy sekret. Miesiąc jest specjalnie zakodowany, aby określić stulecie urodzenia. Dla osób urodzonych w latach 2000 do 2099 do numeru miesiąca dodaje się 20. Na przykład osoba urodzona w maju, piąty miesiąc 2005 roku będzie miała w numerze PESEL 25 jako część oznaczającą miesiąc. Kolejne cztery cyfry to numer porządkowy. Zapewnia on unikalność dla osób urodzonych tego samego dnia. Kolejna ukryta informacja znajduje się na 10. pozycji, ostatniej cyfrze tego numeru. Cyfra ta określa Twoją płeć. Parzysta 0, 2, 4, 6, 8 oznacza kobietę, a nieparzysta 1, 3, 5, 7, 9 mężczyznę. Ostatnia 11. cyfra to cyfra kontrolna. Jest ona obliczana na podstawie specjalnego algorytmu z pozostałych 10 cyfr. Jej celem jest weryfikacja poprawności całego numeru, co chroni przed prostymi pomyłkami przy jego wpisywaniu. To nie jest tylko numer, to skondensowany, ustandaryzowany zapis Twojej tożsamości, który pozwala na jednoznaczną identyfikację w systemach państwowych.